Czołem, tu Michał Berger. Chciałem Wam dzisiaj pokazać pięć moich ulubionych dokerek. Dokerek, czyli najbardziej uniwersalnych czapek na świecie. Dockerka z Harris Tweedu, czyli z legendarnej wełny tkanej na Hebrydach zewnętrznych, peryferia Szkocji. Tylko tam powstaje ten materiał. Wyspiarze od niepamiętnych czasów zajmują się produkcją tych tkanin. To jest jedna z moich ulubionych dokerek. To jest wersja oliwkowa akurat. Uszyta jest z bawełny szmerglowanej, czyli takiej, która ma powierzchnię skórki od brzoskwini. To jest przyjemny w dotyku materiał, utrzymuje swoje właściwości, jeśli chodzi o oddychalność, wytrzymałość. A to jest wełna wysokogatunkowa, wersja granatowa. Idealnie się sprawdza na chłodniejsze miesiące. Ta dokerka ma podszewkę. Świetnie pracuje, utrzymując dobrą temperaturę i tą relację między zimnym otoczeniem a ciepłym ciałem. Wiadomo, wełna. Co tu dużo mówić. Ta dokerka i inne z kolekcji Sterkowskiego, Leather Masterpiece, została uszyta przez jednego mistrza rzemiosła. Jeżeli ktoś lubi arcydzieła, to wiecie, co robić. To jest już beanie, ale wiele osób nazywa beanie dokerkami. To, co jest niesamowite we wszystkich beaniesach od Sterkowskiego, to to, że nie ma w nich grama plastiku. pięćdziesiąt procent kaszmiru, pięćdziesiąt procent wełny merino. To jest akurat model Duke. Jeżeli chcecie, żebym nagrał specjalny materiał o tych czapkach typu beanie, dajcie znać w komentarzu, z chęcią to zrobię.